dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku nad ranem na terenie belgijskiego fortu Eben - Emael ląduje kilka niemieckich szybowców transportowych, a niemieckie wojska powietrzno-desantowe z niebywałą sprawnością przechodzą do obezwładniania kolejnych punktów fortyfikacji. Belgijski fort teoretycznie stanowi przeszkodę niemożliwą do szybkiego opanowania. Choć świetnie przygotowany do działań opóźniających i do blokowania wszelkich postępów nieprzyjaciela na lądzie, Fort Eben - Emael i jego załoga kompletnie nieprzygotowana jest do odparcia ataku z wewnątrz umocnień. Rozpoczyna się bitwa o Fort Eben - Emael. dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku nad ranem Niemcy bez wypowiedzenia wojny przekraczają granicę z Belgią i Holandią. Po uprzednim uderzeniu na Danię i Norwegię kolejnym niemieckim celem tej wojny staje się próba podboju Francji. Choć alianci słusznie zakładali, iż Niemcy powtórzą pierwszowojenny manewr uderzenia przez kraje Beneluksu, to jednak nie zdawali sobie sprawy, iż tym razem działania wyglądać będą zupełnie inaczej. Niemiecki plan przewiduje błyskawiczne uderzenie połączonych sił lądowych, powietrznych oraz powietrzno-desantowych. Po zajęciu najważniejszych przepraw wyjść ma ich główne, zaskakujące natarcie przez Ardeny w celu przerwania francuskiej obrony, a następnie odcięcia w Belgii i Holandii połączonych sił holenderskich, belgijskich, francuskich oraz brytyjskich. Aby z powodzeniem przedrzeć się przez praktycznie niebroniony obszar Ardenów, najpierw Niemcy muszą zdobyć Liège. Wokół tego belgijskiego miasta rozciągał się pas umocnień zwany pozycją umocnioną Liège. Jego główne forty okalały miasto. Oprócz tego Belgowie przed wojną wybudowali również forty na przedpolu. Najważniejszy i jednocześnie najpotężniejszy z nich to fort Eben - Emael, którego zdobycie było dla Niemców kluczowe, gdyż to z tych umocnień Belgowie mogli z powodzeniem razić wszystkie okoliczne mosty, niszcząc potrzebne Niemcom do szybkiego działania przeprawy. Dowódcy belgijscy zdawali sobie sprawę z tego, iż w pojedynkę ich armia nie będzie w stanie stawiać Niemcom zbyt długiego oporu. Cały plan obrony opierać się miał właśnie na umocnionych punktach, niszczeniu przepraw, spowalnianiu nieprzyjaciela i odchodzeniu na zachód w celu połączenia się ze spodziewaną francuską i brytyjską pomocą. Fort Eben - Emael stanowił swego rodzaju klucz do powodzenia tego planu. Od początku budowany był właśnie w tym celu. Fort znajdował się na północ od Liège, bezpośrednio nad kanałem Alberta oraz Mozą. Umocnienia zajmowały obszar kilkunastu hektarów. Znajdowało się tam kilkanaście schronów bojowych, kopuły artyleryjskie, fosy oraz rowy i zapory przeciwpancerne. Fort Eben - Emael był w tym rejonie najważniejszym punktem, który Niemcy musieli zająć, aby móc błyskawicznie posuwać się w kierunku francuskiej granicy.
W trakcie tak zwanej dziwnej wojny załoga fortu urosła do około tysiąca żołnierzy. Były to jednak głównie oddziały forteczne, przeszkolone do działań typowo artyleryjskich. Żołnierze belgijscy w forcie Eben - Emael przygotowani byli świetnie do wykonania postawionych im zadań. Niestety nie byli kompletnie przygotowani do walki na warunkach, które mieli postawić im Niemcy, a mianowicie walki z desantem powietrznym. Działania niemieckie wokół fortu miały być zakrojoną na szeroką skalę operacją powietrzno-desantową. Niemieckie jednostki spadochronowe i szybowcowe od miesięcy w tajemnicy przygotowywały się do zdobycia fortu, ćwicząc na czechosłowackich fortyfikacjach oraz makietach wiernie odtwarzających belgijskie umocnienia. W ramach walki o Eben - Emael planowany był jednoczesny desant w pobliżu trzech mostów znajdujących się na północ od fortu. To jest mostów Veldwezelt, Vroenhoven oraz Kanne. Jednoczesny desant na zachodnie przyczółki oraz bezpośrednio na teren fortu miał zapobiec zarówno wysadzeniu mostów, jak i ich zniszczeniu przez artylerię fortu. Plan zakładał konieczność utrzymania przyczółków przez kilka godzin, aż do czasu nadejścia głównych niemieckich sił w tym rejonie. dziesiątego maja nad ranem dowódcy fortu oraz okolicznych jednostek strzegących mostów otrzymują radiowe ostrzeżenie o zbliżającym się niemieckim ataku, po tym jak wykryto wzmożony ruch niemieckich jednostek przy granicy. Część załogi fortu jednak, przyzwyczajona do częstych w ciągu ostatnich miesięcy ćwiczebnych alarmów, zbagatelizowała sprawę i nie we wszystkich punktach zajęła swoje stanowiska. Tymczasem z Kolonii wystartowały samoloty Ju pięćdziesiąt dwa holujące niemieckie szybowce. Wszystkie cztery grupy szybowców wylądować miały o tej samej porze, możliwie najbliżej swoich celów. Start odbył się bez problemów, jednak już w powietrzu doszło do pierwszych strat. Zderzyły się ze sobą dwa szybowce z grupy mającej zdobyć fort. Ponadto szybowiec z dowódcą tej grupy zerwał się przedwcześnie z liny holującej i musiał lądować jeszcze na terenie Niemiec. Pozostałe szybowce wyczepione zostały z holów około dwudziestu kilometrów przed swoimi celami. Około godziny piątej zauważono niemieckie szybowce nad holenderskim Maastricht. Dowódca fortu rozkazał natychmiast przygotować się do działań przeciwlotniczych oraz wysadzić w powietrze okoliczne mosty. Około godziny piątej dwadzieścia jednocześnie we wszystkich zakładanych punktach lądują szybowce, a żołnierze niemieccy ruszają do działań. Chwilę później rusza niemiecka ofensywa na lądzie. Wszystkie niemieckie szybowce przeznaczone do zajęcia mostu Veldwezelt z powodzeniem lądują w jego okolicy. Niemieccy żołnierze natychmiast obezwładniają zszokowanych belgijskich obrońców, zdobywając bunkier przy przeprawie i tym samym zapobiegając wysadzeniu mostu. Podobne wydarzenia dzieją się przy moście w Vroenhoven. Tutaj jednak dwa szybowce zostają zestrzelone przez obronę przeciwlotniczą. Niemniej działanie niemieckich żołnierzy lądujących praktycznie przy bunkrze, w którym znajdują się saperzy belgijscy, oraz jego błyskawiczne zajęcie nie pozwala im na wysadzenie mostu. Jedyny most, który z powodzeniem zostaje zniszczony przez Belgów, to most w Kanne, gdzie saperzy otrzymali meldunki o pojawieniu się niemieckiej kolumny pancernej prącej na zachód, w związku z czym most został wysadzony tuż przed wejściem do działań niemieckich jednostek powietrzno-desantowych. Niemniej, po wylądowaniu oddziały niemieckie spędzają z przyczółka belgijskich obrońców i zajmują pozycje obronne przy zniszczonym moście.
Dwa z trzech mostów zostają z powodzeniem zajęte. Teraz jednak niemieckie jednostki powietrzno-desantowe stoją w obliczu belgijskich kontrataków, ponawianych kilkukrotnie i w kilku przypadkach od katastrofy ratuje ich wezwane na pomoc bezpośrednie wsparcie lotnicze. Zaraz po zdobyciu przyczółków pojawiają się również niemieckie posiłki zrzucone na spadochronach, jednak sytuacja staje się coraz poważniejsza, a jak się miało okazać, główne niemieckie siły, które miały połączyć się z wojskami powietrzno-desantowymi, dotrą na miejsce z opóźnieniem. Jednocześnie z niemieckim desantem przy mostach dochodzi również do desantu bezpośrednio na terenie fortu Eben - Emael. Cały niemiecki wysiłek przy przeprawach na północy poszedłby na marne, jeśli nie obezwładniono by belgijskich dział w forcie. Ostatecznie na dachu fortu ląduje siedemdziesięciu jeden niemieckich żołnierzy. Ich pojawienie się wewnątrz umocnień jest dla żołnierzy belgijskich kompletnym zaskoczeniem. Żołnierze niemieccy zaś, przygotowujący się do tego zadania od wielu miesięcy, z niebywałą sprawnością przechodzą do obezwładniania poszczególnych punktów. Niemieckie szybowce lądują tuż obok swoich celów. Na południowym skraju stanowiska belgijskich karabinów maszynowych zostają natychmiast opanowane przez załogę jednego z szybowców. W błyskawicznym ataku Niemcy obezwładnili najważniejszą belgijską kopułę artyleryjską z działami kalibru stu dwudziestu milimetrów, używając do jej zniszczenia nowoczesnych ładunków kumulacyjnych. Kolejny niemiecki oddział wylądował w pobliżu schronu Maastricht dwa, natychmiast podejmując szturm. Następny zaś oddział zaatakował Maastricht jeden. Szturm na fort od wewnątrz był takim zaskoczeniem, że część umocnień została zajęta praktycznie bez walki, gdyż żołnierzy belgijskich nie było jeszcze na stanowiskach. Na północnym skraju fortu Niemcy zajęli praktycznie bez walki umocnienia Mi-Sud oraz Mi-Nord. Około godziny szóstej trzydzieści wewnątrz fortu ląduje pojedynczy niemiecki szybowiec z żołnierzami oraz dowódcą zgrupowania po ich ponownym przeholowaniu przez samoloty Ju pięćdziesiąt dwa. W międzyczasie jednak zaczyna tężeć belgijski opór. Żołnierze belgijscy znajdujący się w podziemiach w kilku punktach podejmują próbę ponownego zajęcia stanowisk. Tak dzieje się między innymi z najważniejszą kopułą z działami kalibru stu dwudziestu milimetrów. Niemcy błędnie założyli, iż unieszkodliwili już tę pozycję, tymczasem jednak, choć była ona częściowo niesprawna, to Belgowie wykorzystali ją do ostrzału Niemców z broni małokalibrowej, w czasie gdy ci próbowali szturmować blok drugi. Niemieckie oddziały pod osobistym dowództwem przybyłego już na miejsce porucznika Witziga ponownie atakują kopułę, tym razem uciszając ją na dobre. Tym samym niewielkie niemieckie oddziały powietrzno-desantowe błyskawicznie obezwładniły cały belgijski fort. Nie udało im się zniszczyć jedynie kopuły artyleryjskiej znajdującej się przy bloku piątym, nawet pomimo wezwania wsparcia lotniczego do jej zbombardowania. W podziemiach fortu znajdowało się w dalszym ciągu około tysiąca belgijskich żołnierzy.
Niemcy mieli zbyt małe siły, aby choć próbować opanować fortyfikacje. Po unieszkodliwieniu większości dział artyleryjskich Niemcy zajęli pozycje obronne i skupili się na ostrzale skierowanym na wyjściach z belgijskich schronów. Tymczasem Belgowie w kilku punktach próbowali kontratakować. Kontratak od wewnątrz jednak był skomplikowany i trudny do skoordynowania. Jednostki forteczne nie były przygotowane do takiej walki i każda ich próba była z powodzeniem blokowana przez Niemców. Tymczasem zszokowane wydarzeniami w Eben - Emael belgijskie dowództwo nakazało rozpoczęcie jego ostrzału artyleryjskiego z okolicznych fortów, który jednak pomimo dużego natężenia bardziej Niemcom pomagał niż przeszkadzał, gdyż hamował wszelkie belgijskie próby kontrataku z wewnątrz, a w jego wyniku nie doznali oni żadnych strat w ludziach. W nocy oddziały niemieckie zaatakowały jeszcze kilka schronów, próbując obezwładnić kolejne, pomniejsze punkty fortu. Zasadniczo jednak w tym momencie czekano już na odsiecz. Fort został z powodzeniem obezwładniony, a okoliczne mosty, oprócz jednego, zdobyte i utrzymane. Niemcom powoli kończyło się jednak zaopatrzenie i amunicja, musieli zatem zacząć działać bardziej ostrożnie. Pierwotny plan zakładał dotarcie głównych sił niemieckich już po kilku godzinach. W rzeczywistości jednak niemieckie oddziały w forcie musiały utrzymać się aż do rana następnego dnia, co spowodowane było silniejszym niż zakładali to Niemcy oporem na linii Mozy. Niemniej około godziny siódmej jedenastego maja na teren fortu docierają oddziały niemieckie, przeprawiając się przez kanał Alberta. Nowo przybyłe jednostki podjęły próbę szturmu belgijskich schronów. W obliczu narastających sił niemieckich w obrębie fortu Belgowie ostatecznie zdecydowali się na kapitulację. Do niewoli dostało się około tysiąca belgijskich żołnierzy, w czasie walk zginęło dwudziestu jeden z nich. Z niemieckich wojsk powietrzno-desantowych, które wylądowały wewnątrz fortu, zginęło sześciu żołnierzy, a piętnastu zostało rannych. Bitwa o Fort Eben - Emael oraz okoliczne mosty, nawet pomimo wysadzenia w powietrze jednego z nich, okazała się wielkim sukcesem dla wojsk niemieckich. Innowacyjne wykorzystanie szybowców do transportu żołnierzy oraz pierwszy raz w historii wojen użycie ładunków kumulacyjnych do zniszczenia dział sprawiło, że teoretycznie świetnie przygotowany do obrony fort został błyskawicznie obezwładniony i zdobyty. Atak na Eben - Emael przyniósł Niemcom wielkie powodzenie, otwierając im drogę do błyskawicznego ataku przez Ardeny w kierunku francuskiej granicy, co przyczyniło się do późniejszego upadku Francji.